Siemanko mordeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na kanale i dzisiaj znowu pogramy sobie na stronce, więc jak lubicie, to zapraszam, właśnie taki luźny odcinek na kanał. Postaramy się dzisiaj zrobić profit, a tymczasem co? Pamiętajcie właśnie o lajku, bo dużo osób no zapomina, a nawet podobają wam się materiały, to jeśli wam się podoba, to jak obejrzycie odcineczek, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję. Połowa osób nie subskrybuje oglądających odcinki, więc mordeczki, subskrybujcie, bo streamy wam się będą wyświetlały. No i napiszcie komentarz, jeśli napiszecie komentarz jakiś miły, na przykład, no, dzień dobry, siema, zostawiłem lajka, fajny odcinek, to dla subskrybentów co odcinek staram się robić giveaway i teraz właśnie też do niego przechodzimy, więc mordeczki, piszcie, pamiętajcie, że musicie być subskrybentami kanału, a my co, lecimy do odcinka. Okej, więc tak jak mówiłem w tamtym odcinku pod tytułem zarobiłem 3000 zł w minutę, to właśnie mieliście pisać tam komentarze bez trade linków i teraz sobie wylosujemy zwycięzcę. Mam dla niego przygotował. Siema Mateusz, gratulacje dla ciebie. Idę do niego na kanał i napiszę mu prywatną wiadomość i będziesz miał całe 24 godziny na odpisanie. Okej, wiecie co, bo sprawdzałem i niektóre kanały po prostu nie mają informacji. Wylosowałem chyba z 5 osób, gdzie po prostu nie mogę wejść w zakładkę informacje, bo kompletnie tego nie ma. To jest czyste konto tak jakby i wiecie, pokazuje tylko subskrypcję albo nawet ich nie pokazuje czasami, jak ktoś ma prywatne i nie ma kompletnie tej zakładki. Tutaj Fighter napisał komentarz: fajny film, dzięki tobie wróciłem do CS-a. Mega miło, dzięki za taki komentarz i właśnie wysyłam tobie wiadomość. Gratulacje, dostaniesz skina. Dobra, czyli wysyłam taką wiadomość i jeśli w ciągu 24 godzin mi wyślesz, to ja wysyłam tobie tego skina i pokażę tutaj na szybko, co przygotowałem. Wypłaciłem sobie z Polygona. Tutaj to P90, ono jest właśnie warte mniej więcej coś koło 5 euro na Polygonie, więc tego skina rozdam, a jeśli się nie zgłosisz, no to w kolejnym odcinku znowu wylosuję kolejną osobę, więc piszcie te komentarze. I co, przechodzimy do odcinka. Dzisiaj jesteśmy sobie na stronie CSGO. Jedni mówią Bunny, Bonnie, no ja powiem Bounty. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ale właśnie to jest bardzo fajna strona i sporo youtuberów ją nagrało, więc czekałem właśnie, chodzi, że nie chcę nagrywać takich stronek, że ja tak jakby wiecie, początkuję to, bo nie wiadomo, czy ta strona jest sprawdzona, a nie chcę, wiecie, że tam o, co ty reklamujesz, scam czy coś, więc czekam po prostu, czy tam patrzę, czy jacyś inni youtuberzy więksi to nagrali, no i no Bounty to jest no dosyć popularna strona, jak właśnie na taką związaną z CS-em. Tutaj widzimy 900 osób online.
Jest i sobie pogramy. Mam 350 tych takich ich waluty, wiecie o co chodzi. I postaram się zrobić mniej więcej jakieś może 50 euro profitu. Dobra, i jak na każdej stronce, którą prezentuję, macie mordeczki free coinsy, czyli jeśli chcecie sobie stestować stronkę i wiecie, nic nie wpłacać, to możecie wpisać mój kod i sobie pograć, więc tutaj w tej zakładce ja wpisałem kodzik właśnie, ale tutaj wyskoczy wam takie okienko i wpisujecie sobie kod PLAYS i dostaniecie pół euro na start, więc możecie sobie pograć, a czym więcej osób, to tym więcej giveaway mogę robić. Wiecie pewnie jak to działa, więc co, lecimy i dzisiaj się skupię na crashu i na ruletce, bo wiecie, tu jak gracie, tutaj jackpot jest jakaś przerwa, tak, techniczna, więc on na razie nie działa i no właśnie chciałbym wam powiedzieć, ja ogólnie właśnie wolę bardziej grać z innymi graczami, tak jakby chodzi, wiecie, że to jest obojętne, czy to wygra gracz A czy B i tutaj wiadomo, no chodzi po prostu, nie lubię grać offline, chodzi, wiecie, że sam ze stroną, bo no nie wiem, lepiej mi się gra, jak są też inni gracze, więc lecimy. I tutaj sobie będę na crasha patrzył, jak tam te cyferki będą sobie leciały, będę patrzył na ruletkę i tak będę pewnie przeskakiwał. Tutaj te cyferki lecą od lewej strony, więc to właśnie jest troszkę inaczej i myślę, nie wiem, wlecę na czarne, ja tu sobie wcześniej pyrkałem. Tutaj na kostce możecie zobaczyć, próbowałem sił, unlucky troszkę, nie pykło na tej kostce, ale dobra, lecimy ruletka i pykło fioletowe, czarne, fioletowe, więc sobie zabetujemy właśnie, a może tą piątką tak jak na kostce, na czarne. Pierwszy bet na stronie, ciekawe jak to się może skończyć. O! Nie, żartowałem, spokojnie. Mi zawsze pierwsze bety na stronie nie siadają. Nie, mi to w ogóle nie siada. Dobra, wbijam dyszką, wjadę na... Co, może znowu? Może znowu to fioletowe? Jak myślicie? Zielonego chyba raczej nie będę stawiał, bo w ogóle nie... Nie no, widziałem na stronie, ale... Zielony to na poligonie, mordeczki. Tutaj lecimy w fioletowej i nam siada. W ogóle jakie tu są sumy? A ja postawiłem najwięcej. No, czyli tak w 10 dolarach myślę, że kolor się zamyka. Dobra, a może zielony? Na co ja liczę tak z moim szczęściem? Zielone za 5, weźcie. Dobra, jak się chcę dorobić, znaczy dorobić, no, chciałbym jakiś profit zrobić, a nie wszystko przegrać, więc może postawię teraz na 15 na fioletowe? Co myślicie? Myślę, że będzie gitarka.
Dobra, roluje się i fioletowe. Fioletowe na chillku siedzi, dobra. Czyli jesteśmy na lekki plus, tam chyba od 350, coś takiego zaczęliśmy. Na crashu jak to się prezentowało, o, patrzcie jak ładnie. Czyli jest to okazja, żeby wbić na crasha. Tymczasem zabetujemy sobie piątkę na znowu fioletowe i zaraz wbijamy na crasha. O, dobra, jest fioletowe, patrzcie jak blisko zielonego. No i pięknie. I teraz lecimy z crashem. Ło, ale poleciało, dobra. Na samym początku myślę, że polecimy sobie, no po prostu na dwójce skaszautujemy. Czyli jak pyknie, to siądzie nam 20. To lecimy z pierwszym betem na odcinku na crashu. Tu w ogóle 15, ciekawe jak kto to zgarnął. Jest tu historia? Albo nie wiem, jak to, nie wiem, chyba nie ma historii. Ale ładnie tu ktoś, jak ktoś wytrzymał. Dobra, miałem kaszautować na dwóch. Wytrzymaj, wytrzymaj, ale... Dobra, chciałem na trzech to robić. <laughs> Dobra, lecimy z kolejną dyszką. Może teraz siądzie trójka, co? Ale patrzcie, już miałem pewną dwójkę. I nie, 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 po co wypłacić? Lepiej lecieć do trójki. No, jak zawsze, dobra. Dobra, leci, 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 leci. Robimy to. Jeszcze trochę, 5 euro. 3, 2, 1. Wytrzymaj, patrz, patrz. Dobra. Patrzcie! No i 46 euro profitu. Patrzcie to. No i pięknie, mordeczki. Ej, czy to będzie najszybszy odcinek? Jeszcze 10 euro robimy. Może na crashu właśnie? Może? Ej, w końcu jakiś fajny profit, nie? Na ruletce. Dobra, to wiecie co? Piątkę na 3. Piątkę na 3, jak... Bo tu było dużo przegranych. Tu 15, 7, no... Dobra, co prawda może być teraz nisko. Ale dobra, lecimy do 3. Jak siądzie ta trójka, dobra, jest 2. Ej, dawno mi tak nie szło na crashu. Ludzie, dobra. Pyk, 15 euro profitu. No i pięknie, dobra. Co mi pykło na crashu? Dobra, żeby odcinek nie był taki krótki, bo on pewnie teraz trwa samego betowania z 5 minut, to co? Jackpot nie działa. Kostkę wam po prostu zaprezentuję, ale to tak tylko ciupkę. Czyli lecimy, no nie wiem, może żeby mieć jakieś szanse na razie na półtora, na 1 euro i pewnie, o dobra, siadło. To możemy lecieć z piątką. Dobra, na półtora, czyli będzie 2,5 profitu. Dobra, rolujemy kolejną piątkę i znowu, o dobra, siadło, to jeszcze raz i będziemy na plus. Pyk. Dobra. Musi dwa razy pod rząd siąść i będziemy na plus. Będzie fajnie. O, dobra, raz. Dobra. Na zero chyba, tak? Dobra, raz.
Ej, wszystko przegram na tej kostce. Teraz coś ma... Dobra, to musimy wjechać... A miałem nie grać tutaj, dobra. Jakbyśmy wjechali 15 na 2, to akurat byśmy byli na 0. Dobra. Jeden raz i kończymy odcinek. O, dobra. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. No i pięknie, dobra. Ja żartowałem, żeby tak, wiecie, stronka tutaj pomyślała, o, już koniec odcinka, dobra, pójdzie sobie. <laughs> Nie, my robimy kolejny profit. Jeszcze więcej tych kąsików. Ale dzisiaj jestem zadowolony ze swojej decyzji, ze swojego opanowania. 20 na 1,5? Jak myślicie? 20 na 1,5? To jest realne. To brzmi prawdziwie. Dobra, trzeba to wszystko pomyśleć rozsądnie, jakby to zrobić. I tu przychodzi ruletka z mini pociągiem. O, co ja wpisuję? Dobra, lecimy na ruletkę. Siądzie na ruletce to czarne i później na crashu i mogę kończyć odcinek. To... O, nie. Nie. Patrzcie, ten na 20 to jeszcze trzyma. Co? To do 100 doleci, nie? Do 100 to doleci. On jeszcze tego nie wypłaca. Nie. Jak on to wypłaci na jakieś 100, a mu się te końce teraz mnożą. Gościu postawił dwójkę, jak doleci do 100, to ma 200 euro. Jak to zapierdziela, patrzcie to. A gościu ma 20 euro postawił. Nie. Wypłać to, człowieku. Mi smutno będzie nawet, jak on to przegra. Czemu on tego nie wypłaca? Nie, nie, nie. Mr. Hipster. Ja... Czemu on tego nie wypłaca? Aż nie zabetowałem te... Nie, nie wierzę w typa. A teraz postawił dyszkę. Ja, ale to trzeba być... A w sumie może lepiej, że nie wypłacił? Teraz może coś będzie wysoko. Dobra, do piątki lecę. Lecę do piątki, nie? Mi aż się przykro zrobiło, kurde, że ten gość nie wypłacił. Ja pierdzielę. Dobra, ej, lecimy do piątki. Pyk, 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 pyk. Uuuu. Refleks snajpera. Dobra, no i pięknie. I pięknie, mordeczki. Dobra, czyli mamy Prawie 50. Prawie miałem założenie zrobić 50 euro profitu. Halo? 50 euro profitu. Dobra. Ta dyszka siądzie i można kończyć odcinek. Fiolet, fu, fu, fu. Co by tu dać? A, 20 daję na fioletowe. A ja miałem kończyć odcinek na początku odcinka, halo. Dobra, fioletowe wypada. Albo i nie. Dobra, nie siadło. Dobra, ale w końcu to siądzie. Ale nie wiem, co w końcu chciałbym, żeby siadło. Dobra, lecę w czarnej, musi to siąść, nie? Nie chciałbym znowu podwoić, znaczy ogólnie nie chcę podwoić, halo, bo chciałem zrobić 50 euro. Brakowało tylko 6. Tak się zaczyna, ajajaj. Dobra, czarny, proszę. Nie wiem, czy to podwajać, czy skończyć, albo iść na crasha. Nie, bo tu za dużo mi już siadło. Dobra, poczekam jeden bet i lecę 80. Jak dobrze, że nie zabetowałem. No, tak bym się wkurzył, jakby to zielone pykło, nie? Jakbym miał 80 dolków postawiony, a dawno nie wypadało. Dobra, wiecie co? To jest ten czas. Dobra, 80 euro. Oni pewnie teraz będą na fioletowy przeciwny wbijać dużo, bo ja postawiłem. Żeby dubla tylko nie było, nie? Na zielonym. Na poligonie tak lubi być. Dobra, mordeczki. Siada i kończymy odcinek. Pyk. Ja nie wiem teraz, co robić. Nie, dobra, na ruletce tego nie zrobię. Trzeba postawić hardkorową sumę na crashu. Na 2. Jak myślicie? O, dobra, dobra, to jest ten czas. Dobra, 50 do 2. Halo, chcę postawić. Czemu nie mogę postawić? A, dobra, ja wpisywałem... A, dobra, bo tu się nie wpis z zerami, nieważne. Dobra, lecimy do 2 czy do 3. Wtedy jak temu gościowi poleciało, fajny to jest ten crash. Powiem wam, dobra, do 3, do 3, do 3, do 3. Do 3. Pyk, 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 pyk. Dobra, mam to. Dobra. Jeszcze raz jakby tak siadło. Patrzcie, 78 euro profitu. Jeszcze raz. To lubi tak być pod sobą. Dobra, czyli teraz 50 koła. Jak siądzie, to siądzie, jak... A, znaczy... Jak siądzie, to siądzie, jak nie, to nie. Do 3 polecę. Ło, ale dobra. Albo i nie. Patrzcie, jak posiadało. 105. Prawie każdy już wypłacił, dobra. To cięcie i trzeba to przeczekać. Dobra, wiecie co? Jak teraz nie wejdę, to czuję, że w ogóle nie wejdę, więc wjeżdżam 50 koła na Razy 3, nie? Bo mogłem wjechać tam. Było 3 pod rząd. Dobra, razy 3. Może siądzie, może nie. Jak nie siądzie, to serio, już kończymy teraz odcinek. Jak nie siądzie, to teraz kończymy odcinek. Proszę, proszę. Do 3, no to nie jest zbyt dużo. Do 3. Dobra, jesteśmy na dobrej drodze, żeby wypłacić to na 3. Dobra, wypłacę. Zaraz to wypłacę. Nie! Dobra, dobra, nie, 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 nie. Dobra, to będę miał... Nie, muszę to na kolejny odcinek sobie zostawić, bo coś czuję, że teraz przegram wszystko. Miał być profit, przegra... Aj. Aj, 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 dobra, mordeczki. Pamiętajcie o tym kodzie, free coinsy, no widzicie. Czyli wynieśmy lekcję z tego. Jeśli wam brakuje do czegoś, to lepiej wypłacić coś tańszego niż próbować, wiecie, do jakiejś okrągłej sumki czy coś, bo różnie się to może skończyć, to jak macie farta, to trzeba po prostu wiedzieć, kiedy przestać. Nie pykło? To co? Pamiętajcie właśnie o tym kodzie, PLAYS sobie wpisujecie i macie pół euro darmowe. A co, no może w kolejnym odcinku uda się zrobić z 200 jakieś 400, może jakieś 500, coś, ryk, myk, cyk, pyk. Pamiętajcie, jest giveaway również w tym odcinku, więc też wam rozdam skina. To przechodzimy do takiego oficjalnego pożegnania się. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. Mi się spoko grało, no nie pykło coś. Aj, tak, na odcinku by mi miało wyjść, dajcie spokój. To się po prostu nie łączy ze sobą odcinek i wygranie, więc mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Napiszcie komentarz, pamiętajcie, bo tu jeszcze ruletkę w tle słychać. Pamiętajcie właśnie, żeby napisać komentarz, a być może wygracie skina jakiegoś fajnego, bo co odcinek staram się je właśnie rozdawać. Zostawcie lajka, subskrypcję na kanale. Zapraszam was do kolejnych odcinków. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczorku, w zależności od o której to oglądacie. I to trzymajcie się, siemanko!